Dzisiaj działamy na Górze Parkowej, na Polance, a potem jeszcze idziemy w miejsce, w które tydzień temu dość dużo monetek powychodziło. A w tym miejscu już kilka razy szukaliśmy i chyba co było do znalezienia znaleźliśmy. Więc jeszcze chwilkę tutaj posiedzimy i zmykamy dalej. Dziś frekwencja nawet dopisała w sumie cztery pięć osób. Ładna pogoda, nic tylko kopać. No i pierwsza znajdeczka na dzisiaj. Łyżka aluminiowa. Made in P R L. Ok, lecimy dalej. Panie kolego szanowny. dziesięć złotych P R L. Więc pierwszy pieniążek jest.
Pierwsza kasa.
A to znaj znajdca. <laughs>
Wyszło ładnie. Gdzieś tu jest.
I
Monetka. Już powiem jaka.
co tam masz?
Międzywojnie. Dwa grosze.
Dwa grosze.
Międzywojenne.
I ślicznie. I coś się zaczyna dziać w końcu.
I zaczynamy. Ja już to widzę z góry, fajną rzecz.
Czekaj.
Koło tej monetki było coś, chyba z karabinem, co pilnowało tą monetkę.
Masz.
Proszę. Żołnierzyk.
Olala, piękny. Ale skąd w lesie takie coś?
Piękny. Pilnował tej monetki.
Tak.
Super. Fajne miejsce.
<laughs> Co to jest?
Co to może być?
Nie wiem, z, z kablem? Nie mam zielonego pojęcia będzie. A to gdzieś nie, nie coś tam do zbierania żywicy, czy coś takiego?
Raczej takie metalowe, tu, tu widać, jakby był jakiś tutaj już.
Smar? Stegowany?
Może to jest ten pocisk, nie. Nie wiem, co to jest.
Nie ma też pojęcia.
To w ogóle jakiś...
Z kablem. A tutaj różne.
Mi się wydaje, że to wysoko będzie. Może jakiś wkład baterii.
A też może być, no. No.
No dawniej były takie baterie do tego.
Tak, tak, tak. Może być.
Bo tam gdzie taki, ty masz takie masz w bateriach ten taki przewodnik, nie?
No, ten taki, ten taki czarny, nie?
No.
No i plus tu kabel do masy, no to pewnie tak. No, takie zegarka, nie wiem.
No, albo jakieś pozytywki.
Tak, tak, tak. No to co tam masz?
I
O!
co to jest? A, piękna.
Dwudziestka. No.
Śliczne one wychodzą.
No i drugie to pięćdziesiąt jeszcze, nie?
No, śliczne, śliczne. Super, międzywojenne.
Myślałem, że sreberko.
No, to jest właśnie najfajniejsze w tych.
Następnym razem.
Dokładnie. I tutaj z jakichś dwudziestu centymetrów. Takie coś, jakaś się zapinka. Jakieś lekkie zdobienia to ma. Ale raczej nic takiego bardzo ciekawego. Nie wiem, no jakaś taka zapinka, spinka z jakiegoś miedzi najprawdopodobniej. I w tym samym dołku resztka. Chociaż to jeszcze nie jest wszystko na pewno. No i kolejny dołeczek i moneteczka. Wreszcie coś się zaczyna dziać. dwadzieścia groszy. P R L pewnie. A, ledwo co widać. Tutaj ta ziemia nie jest łaskawa dla monet. No i kolejny. No i kolejna monetka. Dwa grosze międzywojnie. Tak, tak, ale troszkę zmęczone życie. Daty to nie odczytam, nie ma opcji. Jakieś takie leciutkie. Nie wiem, ściągnąłem słuchawki i na głośniku jakoś więcej sygnałów. Nie wiem, co jest z tymi słuchawkami. To tylko ja dzisiaj, kurde, lamię.
Nawet pierścionek.
Co to masz?
No, jakiś grosik będzie.
No, pewnie taki międzywojenny, nie? No.
Nawet pierścionek mam już.
Tak? Pokaż, pokaż, pokaż.
Tyle.
No.
Zostało. Broszkę.
No. Ciekawe. No. Albo jakieś okucie, zdobienie. Nie, broszka, no coś tu jest, no jest tutaj coś, no.
Broszkę, bo jest na ten.
Ciekawe, no.
No i pieniążki. A chyba jeden srebrny.
Pokaż, pokaż. To ja, ja się nawet dziś nie wypowiadam.
Znaczy nie wiem, czy srebrny, ale taki ładny.
To jest ten flej, fi, czekaj, flejer?
Austrowy jakiś.
Nie, flej, flej, flej. Nie pamiętam, jak to się kogoś nazywa. No, ładny. No i mały krzyżyk.
Aluminiowy z jakimś kamyczkiem. No myślę, że jak się go doczyści, to będzie nawet ciekawie wyglądał. W sumie przetrę go. No za bardzo nie ma jak lepiej. No ale ładny krzyżyk. I oto z takiego dołka już wiem, co to jest. Pierścionek damski. Na początku myślałem, że sreberko, ale chyba raczej jednak jakiś miedziaczek. Tak mi się przynajmniej wydaje. No ale przeczyszczę to zobaczę. No w sumie takie rzeczy cieszą to bardzo. I tutaj najprawdopodobniej plomba jakaś. No coś tu chyba było napisane, ale w tych warunkach to się nie dowiemy, nie ma takiej opcji. Jest pierwsza plomba dzisiaj. Ciężka, ołowiana.
Już taki dziwny sygnał. Jeszcze dalej. Coś ucieka. Chyba to będzie kredyt złotym zębem.
Ta.
W górnej warstwie to pewnie jakiś śmieć będzie.
Kawałek druta.
Chyba tam się wydaje coś takiego tutaj. Czas spojrzymy. Jak zgaśnie dioda, wtedy dopiero można.
Mhm.
Się stroi chyba, nie? O!
Kluczyk.
Kluczyk. Szukamy teraz skrzyneczki do kluczyka.
Tak. Okej.
Wyskoczyło coś ciekawego. Jakaś plomba chyba. Plomba. Nie wiem, czy to widać, czy coś jest tu napisane. No teraz ciężko, dość, że słabo widać, to jeszcze ciemno. Plomba.
A, to ładne.
Ciekawe.
A. Po wyczyszczeniu możesz tam jeszcze spokojnie dojść. Z czego to jest?
No. Tak się wyczyści na spokojnie. Okay.
No.
U, patynka schodzi.
P R L.
Tak, P R L.
cztery złote.
cztery złote? No, <laughs> piąteczka.
<laughs> Tecka.
No. No, sygnał jedenaście na samym wierzchu. Obecne chyba pięćdziesiąt groszy. Tak. Ale to jest straszny śmietnik. Więc wyłuskać cokolwiek innego to mistrzostwo świata. Sygnał szesnaście. jeden grosz obecny.
Następna monetka też ładnie w ziemi zachowana.
No, ta patenka to, to mi zawsze P R L przypomina. Jak?
Następnym razem to sześć złotych.
No, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia sześć. Zobaczymy, co to jest. Dwa grosze.
Obecne.
Obecne?
Tak.
Z koroną, tak.
No i w dołeczku widać rancik. Zakładam, że będzie P R L. Jest P R L. Piąteczka z P R L-u. I w tej grudce jest coś, co bije dziesięć, dziewięć, troszeczkę. Gdzieś w tym. I monetka dwadzieścia groszy P R L. Jak ładnie odbita w grudce. A co to masz? Jakiś większy
Na wejściu.
obiekt? Dyszka?
Mhm. Tak, dziesiątka P R L.
Dziesiąteczka, okej. Okay. Aluminiaczek jakiś chyba, nie?
Mhm, złotówka chyba.
Złotówkę. No ale ładnie zachowana nawet, nie?
Tak.
No. Jest tutaj tych P R L, podejrzewam multum.
No dość sporo dzisiaj wyszło, dość sporo.
Dzisiejszy wypad.
Pieniążku dużo. Łuski.
I znajdki.
Tu jest ciekawy gwizdek, nie? Fajny.
No, gwizdeczek jest fant, fant dnia.
Bardzo fajny. Jedno z fajniejszych rzeczy.
Tak.
Żołnierzyk to jest drugi z fajniejszych rzeczy.
A to na pewno.
Żołnierzyk. No i tutaj mamy jeszcze guzik pułkowy. I obrączka. I krzyżyk oczywiście. Ciekawy, że takich fajnych znajdek.
O.
No i oczywiście łapka gołębia. <laughs> To jest chyba gwóźdź.
A ty, a ty obgryzłeś ją, bo mówisz, że, że mięso było.
Tak, było trochę mięska, no.
No. I chyba boratynka z tego co najprawdopodobniej gdzieś tam się jedna ostała.
No, może być.
Tam coś Rex widać. No i bardzo fajnie.
Okej.
A to zobacz, ten jest...
Dzisiejsza ekipa.
Jakby mi wyglądało, że to Piłsudski.
pięć złotych. Jest to możliwe.
No i kończymy wykopki z góry parkowej. Troszkę posypało, zresztą było widać. Miło spędzony czas w doborowym towarzystwie. Więc jak najbardziej niedziela zaliczona na plus. Pozdrawiam wszystkich.